Dobra, pokażemy Wam, jak zdezynfekować maski. Wrzucamy je do płynu dezynfekującego jakiegokolwiek. Po czym ja już ją trzymam tutaj jakieś pięć minut. Miałem ich więcej, ale pokażę Wam na jednej. Pukamy ją. Musimy z maseczki wyciągnąć drucik metalowy. Tu trzeba naciąć. Trzeba delikatnie naciąć. I wyciągamy drucik. Pyk, to tak wygląda. Odkładamy drucik. Możemy jeszcze raz przepukać. I tak jak jest, nie musimy wyciskać za wiele. Kładziemy na talerzyku. I wkładamy do kuchenki mikrofalowej. Ustawiamy kuchenkę mikrofalową na około pięć minut. I powinna maska wyschnąć do sucha. Po czym jak maska wyschnie, mam już jedną gotową, która wyschła. Tu mam jedną już wysuszoną z mikrofalówki. Mam drucik i maskę. Bierzemy maskę na coś do prasowania. Ustawiamy sobie żelazko, musimy sobie tam temperaturę odpowiednią ustawić. I możemy ją jeszcze przeprasować, żeby jeszcze tam jakoś jej wybić wszystko.
Kliencie, transfery pieniężne do Polski znów dostępne w Mleczko Delikatesach przy współpracy z firmą EasySend.
Po czym bierzemy, wkładamy
Oferujemy szybkie, bezpieczne i przede wszystkim łatwe przelewy do Polski. Wyślij pieniądze najbliższym w swoim ulubionym sklepie Mleczko i ciesz się wygodą.
blaszkę czy tam drucik z powrotem.
Oferta dostępna we wszystkich sklepach Mleczko w Polsce i regionie.
I mamy maskę gotową do ponownego użytku.
Działa cały Mleczko Delikatesy zaprasza.
Także nie wyrzucajcie masek, bierzcie, dezynfekujcie, prasujcie i używajcie dalej.
Chcesz najbliższym w Polsce? Wyślij im pieniądze z Western.